Wiewiórki i bobry, dzień dobry. Dzisiaj z wielkim szamanem jestem znowu na polu, z Mateuszem. On jest gościem, który, powiem wam, przyciąga konie. Pierwszy sygnał. Chodzimy już naprawdę długo, zrobiliśmy kawał pola. Oblepiliśmy się błotem i naprawdę z tymi sygnałami jest lipa. A tutaj myk, jest Mateusz, jest konik. Pięknie, kolejny do stodóły. Ma wszystko, co dobry ołowiany koń powinien mieć. Głowę ma, no nie ma nóg, nie ma ogona i nie ma, nie ma dragona, no ale mówi się trudno. Metr po metrze. Łap ostrość, łap, łap, łap. Metr po metrze od konika niedaleko, jak nic, nic nie było, tak teraz wyskoczył fant drugi. Wygląda na scyzor taki ogrodniczy. Wrzucę go w jakąś oliwę. No zobaczę, może się uda rozruszać i wyciągnąć to ostrze z niego. Taki leży w ręce, w ręku. Leży w ręku, zobaczymy. No, tu macie widok na dziką Xterrę Mateusza. A on przy jej użyciu podniósł coś takiego. No, kształt ciekawy. Ja się zastanawiam, czy to też nie będzie jakiś zawiasek od książki, od szkatuły, od czegoś takiego. Trudno mi powiedzieć. No ale przy dzisiejszych ubogich, ubogich dołkach, no to i to takie jakieś fajne jest, nie?
No.
Cieszysz się?
No, sygnał nie był za zbyt ciekawy.
No nie był ciekawy, bo to jakieś takie, jakiś stop, jakiś miks jest.
Ale ze względu na to, że nic nie wychodzi, to się kopie takie, jakie jest.
No ale, no dokładnie. Dzięki. No, powiem wam, mam wrażenie, że jest fant, bo jeżeli się nie mylę, mogę się mylić, bo to, jak widzicie, oblepione troszkę. A jeżeli się nie mylę, to jest korpusowa. Korpusowa, nie pamiętam e, jakiej jednostki wojskowej, ale podobną przysłał mi e, Robercik Bucz, e, ojej, zapomniałem nazwiska. Robert Diggin West. Mm. No to będzie to samo, mi się wydaje. To będzie to samo i to jest chyba fant, który ratuje, ratuje dzisiejszy wyjazd. Nic, oczyszczę, to wstawię zdjęcia, jak będzie bardzo ładna, to może jeszcze nagram coś w domu o niej. Słów dwa, trzy, podprostuję.
Przypnę obok tej Roberta. No i, no i, no i, no i zobaczycie to na jakimś tam albo fotografii, na jakiejś fotografii, albo na jakimś krótkim filmiku. No ale jest, jest misja ratunkowa. Wyjazd uratowany. Scyzoryk był fajny, ale nie cieszy tak jak korpusówka. No, dziwny sygnał bardzo.
Nagrywasz czy co?
Nagrywam.
No to sobie pomyśl, jak to było w ziemi. Było takie pip, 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 pip.
Mateusz wywalił monetę, która dziś bardzo, bardzo dziwnie piszczy.
A w ziemi prawie w ogóle.
No, ale tutaj nie zobaczymy, co to.
Dopiero w domu może.
Dokładnie. No ale jest pierwszy krążek na dzisiejszym wypadzie. Honor uratowany. Gardona coś tak lekko przebija.
Dziwne.
No, zobaczymy. Podczyścimy ją. No ale Mateusz wygrał konkurs na pierwszą monetę.
Jeszcze, jeszcze Polak jest, kawał.
Aha. No my wracamy tak a propos do samochodu. On stoi tam daleko, gdzie są te dwa drzewa. No i tam skończymy dzisiejszą przygodę. Nie wiem, mam nadzieję, że jeszcze coś po drodze wyjdzie. No ale tak na wszelki wypadek... Nie, nie będę się żegnał, bo to wyczyszczę korpusówkę, to jeszcze w domu pokażę korpusówkę. My do drzewek. No i wczoraj zabawna sytuacja, kończyłem łyżeczką. I dzisiaj też łyżeczka, trochę mniejszy kawałek i trochę mniej nasrebrzoną wygląda, ale... Ale łyżeczka na koniec. No i co ja wam powiem? Dzień kolejny minął. Dzień co nic nie przyniósł. Dziś się zaczął nowy. Może nie będzie tak ciulowy. Zacząłem od guzika, pompowaniec jakiś, nie wiem jeszcze czy militarny, czy nie, bo... A chociaż schodzi. Schodzi trochę błotko. Ale wątpię, czy zobaczę, co na nim jest, czy coś w ogóle jest. Wyczyścimy w domku, zobaczymy. Mam nadzieję, że jakaś militarka fajna. Guzików niespecjalnie lubię, no ale niech będzie guzik.
Czekaj, na ręce sobie.
Aha. On drugi dzień z rzędu Mateusz łoi mi tyłek. Dzisiaj podniósł sześć pensów Elizabeth drugiej. Nie jest to stara moneta, ale sprzed reformy decymalnej w Stanach Zjednoczonych, w Stanach Wielkiej Brytanii. Nie wiem, nie widzę roku, tutaj gdzieś powinien być. No ale ma pierwszą monetkę i trafił widelczyk. Ciężko dzisiaj znowu. Buciory się kleją.
No raczej gdzieś tam.
Ale czekajcie, zmniejszę wam Mateusza, bo on za wielki wyszedł, no. Także, także spoko. Xtera daje radę z wielką cewką na El Tornado. Także Mateusz ma dzisiaj zdecydowaną przewagę i drugi konkurs na pierwszą monetę jego. Tam pod tymi krzaczkami ostatnio znalazłem tą fragment tej bransoletki, prawdopodobnie z tych dwóch monet srebrnych królowej Wiktorii. No a teraz tutaj taki kawał kiety, nie wiem czy ona aż sztywna od błota. Jak ktoś będzie chciał kiedyś uderzyć kogoś łańcuchem i chciał będzie, żeby ten łańcuch był taki sztywny, to trzeba unurzać go w błocie. I wtedy się żebra można połamać. Nie wiem, czy to srebro, nie przypuszczam, no ale dopiero umycie odpowie na, na takie, na takie pytania. No powiem wam, sygnał dziwny, paskudny. No ale jak to było takie w tej glinie unurzane, to ja się nie dziwię. No to mam i ja. Mam i ja coś, co jest białe. Oby to nie było pięć pensów współczesne z miedzioniklu. Ale chyba nie jest. Widzę jakiś kawałek daty. No zła ostrość. Tutaj jest data, ale kurde. trzydziesty piąty, cholera, połówka sreberka. George. George piąty, sześć pensów. sześć pensów, super. Jak ostatnio mi klątwa sześciu pensówek prześladowała i przestałem, zanielubiłem te monety, tak tym razem jest radocha. Jest radocha. Fajnie. Fajnie. Zawsze lepszy George piąty niż George szósty. Tak wam powiem w sekrecie. Tam naprzeciwko Mateusza samochodu jest taki stary mostek i teraz staramy się przemieszczać przedłużeniem czegoś, co było prawdopodobnie drogą od tego mostku. No i pierwsza rzecz, która mi wyskoczyła oprócz puszek po, po Red Bullu, to jakieś takie dziwne coś z literą L. Nie wiem, czy to był odważnik, czy co to było, no ale taka L-ka.
Mateusz wyszedł znowu na prowadzenie. Ma drugą monetkę i teraz twierdzi, że zaraz wyjmie trzecią. Mi natomiast wyskoczył guzik. Widać, że był kiedyś bardzo ładnie zdobiony pompowaniec, ale jest zdepnięty. No ale wszystko potwierdza teorię o przebiegu tej drogi tędy. Na przestrzeni kilku metrów to jest kolejny fant, także... Także okej. No szkoda, że on taki przydeptany, bo musiał być fajny, jest kompletny z uchem, ze wszystkim. No, szczęśliwym trafem wyrównałem wynik. Jest po dwa w monetach, gołowąs się już ze mnie śmiać nie będzie. A tutaj wyszło coś, co będzie fajnie czytelne, mi się wydaje. Fakt, że stała na samym wierzchu, no ale... Łap. Nie wiem, jak to ostro wychodzi, bo mam już tak błotem umazany wyświetlacz, że nie widzę. Nic, biegniemy dalej. Gołowąs idzie. Oj, powiem wam, w tej glinie to jest nieszczęście. Jest straszne nieszczęście w tym kopać. Po rancie widzę literki, jest trzecia monetka. Moja w dniu dzisiejszym. Hehe, a Mateusz ma dwie. Tak wam w sekrecie powiem. No ale kawał drogi jeszcze przed nim, ja kończę. Ja już nie mam siły, idę posiedzieć na masce samochodu. Jak kocurek się wespnę. Odpocznę chwilę i... No i do domu. I to będzie chyba wszystko w dzisiejszym odcinku. Tych parę metrów do autka. Może jeszcze coś da, no ale na wszelki wypadek żegnam się z wami gorąco i serdecznie. Bądźcie zdrowi, bądźcie uśmiechnięci, unikajcie błota. Hej, hej, pa, pa.